Odkąd uświadomiłem sobie, że ludzka mowa służy jako główne narzędzie do komunikowania się pomiędzy ludźmi, przestałem ją lubić. Od dziecka bardzo mocno się jąkałem. To spowodowało również, że nie do końca lubiłem przebywać z ludźmi, bo trzeba się było odezwać, trzeba było się jakoś komunikować i reagować na to, co ludzie do ciebie mówią. A że nie pamiętam świata bez jąkania, to nie przepadałem za towarzystwem różnych osób. Potem do tego doszła moja introwertyczna natura. I uświadomiłem sobie, że uwielbiam samotność. Gdy z bloku przeprowadziliśmy się na domek prywatny, na taką wieś, uwielbiałem wchodzić na dach, leżeć na kominie i spoglądać w gwiazdy. To był mój azyl, to był mój świat. I tak to w 2014 roku zostałem zaproszony pierwszy raz na spotkanie networkingowe, na tak zwane śniadania biznesowe. Długo się opierałem, a gdy osoba, która mnie zaprosiła, powiedziała, że mam przygotować takie wystąpienie, taką swoją prezentację, no to oczywiście zachorowałem, nie? Zachorowałem i robiłem wszystko, żeby nie pojechać na to spotkanie. Ale w końcu razem ze wspólniczką zapakowaliśmy się do samochodu i pojechaliśmy na spotkanie do miasta Tychy. Tam spotkanie odbywało się na stadionie. Była to grupa BNI Energia. Tam dostaliśmy zaproszenie. Bardzo nieprzyjemny dzień, w sensie pogodowy, listopad, 6:30 rano, zimno, wiało, deszczowo, ale zostaliśmy przywitani bardzo ciepło. Weszliśmy na salę, przywitał nas stolik rejestracyjny. Zarejestrowaliśmy się razem ze wspólniczką, poprosili nas o wizytówki i następnie członkowie tej grupy jakby przyjęli nas pod swoje skrzydła. I pamiętam pytanie, które przez następne 7 lat, gdy byłem w BNI, mi towarzyszyło. W czym mogę Ci pomóc? Nie rozumiałem tego pytania na początku, bo prezentacje, na których bywałem, na spotkaniach, które bywałem, to bardziej to były prezentacje czyjejś firmy i bardziej ktoś mi coś chciał sprzedać. I nie znałem innego sposobu, innej agendy spotkania, o może tak.
236 osób na sali i osoby, z którymi ja rozmawiałem, chciały dopytać się, czym ja się zajmuję. Bardzo ciekawe przeżycie, bardzo interesujące. Rozpoczęła się agenda. 236 osób na sali, jak już wspominałem. Najpierw było przywitanie, czym jest BNI, a następnie były prezentacje. Najpierw prezentowali się wszyscy członkowie lokalnej grupy, czyli BNI Energii, a następnie prezentowali się zaproszeni goście. Grupa Energia, już nie pamiętam, ile mogła wtedy liczyć członków, ale wtedy grupy średnio liczyły 30-35 członków. BNI jest o tyle ciekawą, nazwijmy ją instytucją, bo w danej grupie nie może być twojej konkurencji. Może być ta konkurencja, jeśli sam dasz na to zgodę. Bo na przykład każdy z nas, pomimo tego, że teoretycznie robimy to samo, czyli na przykład ja jestem producentem opakowań z tektury i drugi jest producentem opakowań z tektury, ale każdy z nas skupia się na trochę innych rzeczach. On robi rzeczy, które ja też robię, ale do końca za nimi nie przepadam, to chętnie bym mu te zlecenia oddał w zamian za jego zlecenia, za którymi on też nie przepada robić. Każdy ma takie zlecenia w swojej branży. No i gdy przeszliśmy do prezentacji gości, się okazało, że ja siedziałem bardzo daleko na skraju i to ja byłem poproszony o pierwszą prezentację. Miałem na to 5 sekund. Jedna osoba stała, trzymała zegar w ręku, na tablecie była uruchomiona aplikacja z zegarem, która odmierzała 5 sekund. Wstałem, czas ruszył i powiedziałem, czy tylko mnie stresuje ten zegar i mój czas się skończył, ale zdążyłem się na tyle szybko przedstawić. Oczywiście przedłużyłem ten czas, że nazywam się Marcin, jestem producentem opakowań z tektury i koniec. I później uświadomiłem sobie, że faktycznie jeśli na sali jest 236 firm, to gdyby każdy miał chociażby 30-sekundową prezentację, to same prezentacje by trwały 2 godziny. A agenda bez względu na to, ile jest zaproszonych gości, musi się zamknąć w 90 minutach. Każdy notował. To było interesujące również dla mnie, że każdy notował prezentację, a tak naprawdę zapotrzebowanie tamtej osoby, która w danej chwili się prezentuje. Może dzisiaj już to nie jest takie nowe, takie świeże, ale te 10 lat temu było to coś takiego niespotykanego.
Nie było klubu przedsiębiorczości ani innych instytucji, które organizują spotkania networkingowe. BNI było jakby pierwszą taką firmą, która weszła do Polski z czymś takim. I gdy część prezentacji się skończyła, przewodniczący, czyli prezes grupy, zaczął ten element agendy, który bardziej już jest taki sprzedażowy. I mówił o tym, czym jest BNI, ile jest członków na świecie, jakie są przywileje związane z byciem członkiem BNI. I jednym z kluczowych elementów dla mnie było to, że każdy reklamuje swój produkt. I drugim takim równie istotnym było to, że mogę odwiedzać inne grupy. I postanowiłem sobie wtedy, że każdy w Polsce musi mnie znać, bo na 1200 firm, z tego co pamiętam, w tamtym czasie było 1200 firm w Polsce, nie było ani jednego producenta opakowań. Więc przystąpiłem. Przystąpiłem do katowickiej grupy, która nazywała się Platinum. Bardzo szybko się rozleciała ta grupa. Wówczas, w tamtych czasach w BNI zachodziły pewne takie zmiany organizacyjne, może regulaminowe i MLM, każdy, kto prowadził biznes oparty na MLM-ie, musiał niestety, ale opuścić szeregi BNI. Pamiętam przeolbrzymią kłótnię na agendzie. Dla mnie, dla świeżaka było to coś dziwnego, trochę szokującego, ale cieszę się, że nie zraziło mnie to do BNI. Czułem bardzo silną potrzebę przynależenia do tej społeczności, w której tak naprawdę spędziłem prawie 7 lat. Razem z paroma innymi osobami zaczęliśmy również tworzyć grupę w Rybniku. Grupę w Rybniku stworzyliśmy chyba w niecałe 6 miesięcy, jeśli dobrze pamiętam. Kick-off, czyli oficjalne otwarcie grupy, było we wrześniu 2015 roku. I powiem Wam, że bardzo szybko stworzyliśmy największą grupę w Polsce. W takim niedużym Rybniku. I ta grupa bardzo fajnie się rozwijała, uczyliśmy się, poznawaliśmy tak naprawdę, czym jest BNI, jak prowadzić te spotkania.
Jeździliśmy na najróżniejsze szkolenia. Uwielbiałem szkolenia w BNI. Szkolenia w BNI dawały mi możliwość kontaktu z innymi członkami, z innymi prezesami grup, wiceprezesami czy sekretarzami. Te osoby wymieniały się najróżniejszymi doświadczeniami, które zachodzą w poszczególnych grupach. Zarząd grupy był wybierany na pół roku i rozpoczynał się gdzieś tak koniec marca i trwał do końca września. Wówczas następowała zmiana i wchodził tak zwany zarząd zimowy, czyli zaczynał od października i kończył pod koniec marca, a letni od początku kwietnia do końca września. W zarządzie teoretycznie mogłeś być dwa razy i bycie w zarządzie dawało niesamowitą lekcję życia. Zarządzasz osobami, którzy być może mają lepszy PIT roczny niż ty, którym nie płacisz, więc naprawdę trzeba się wzbić na wyżyny emocjonalne i intelektualne, by każdy członek grupy był za coś odpowiedzialny i tak naprawdę rozliczany z tego, czy to robi. I tutaj wchodzi moja silna natura introwertyka. To było coś, co ja musiałem przełamać. Nie do końca przepadałem za networkingiem, chociaż jeden element był dobry, bo w networkingu liczył się czas, więc nie było small talków. I myślę, że to było kluczowym elementem, który powodował, że śmielej mogłem się przekonać do rozmów z ludźmi. Ale miałem jeszcze jedną bardzo kluczową przeszkodę. Moja mowa, moje jąkanie. To był mega problem. Ale powiem wam, że dzięki BNI się wyleczyłem, prawie się wyleczyłem całkowicie z jąkania. BNI było dla mnie niesamowitą szkołą życia i bardzo żałuję, że się skończyło. I z drugiej strony bardzo dziękuję BNI, że mogłem być członkiem grupy i zakosztować tego doświadczenia, poznać tylu różnych ludzi, tyle różnych biznesów, tyle różnych możliwości prowadzenia biznesów. Jeździliśmy z moją wspólniczką na najróżniejsze szkolenia. Najróżniejsi dyrektorzy przyjeżdżali z różnych krajów. Na jednym szkoleniu przyjechał dyrektor bodajże z Wietnamu, YP, i tam poznałem moją konkurencję z Krakowa, z którą do dzisiaj współpracujemy.
I dopiero na takich szkoleniach czy konferencjach przyjeżdżały osoby, którym naprawdę zależało. Zależało na swoim interesie, na poznawaniu nowych członków. Chyba najbardziej zapadła mi w pamięć konferencja międzynarodowa. Każdy kraj organizuje swoją konferencję narodową. Myśmy byli już kilkukrotnie na takich konferencjach narodowych, gdzie przyjeżdżali członkowie danego kraju, każdy mógł przyjechać, ale wtedy pierwszy raz była zorganizowana międzynarodowa konferencja BNI we Warszawie, w Polsce była organizowana pierwszy raz i pojechaliśmy na nią. 2019 rok, być może już do końca nie pamiętam cyfr, ale wydaje mi się, że było gdzieś 2,5 tysiąca do 3 tysięcy członków z całego świata. Najróżniejsze kultury, stroje ludowe, wystąpienia różnych członków, którzy opowiadali swoje historie, czy to biznesowe, czy prywatne, jak BNI im pomogło. Z takiej konferencji <laughs> wyniosłem takie powiedzenie, że BNI jest jak rodzina. Patologiczna, ale jednak rodzina. I niezwykle trafny był ten cytat, bo prawie zawsze można było liczyć na kogoś z BNI, że ci pomoże. Jaki to jest niezwykły, może nie przywilej, ale komfort móc o 22 przedzwonić do swojego kolegi, który jest w BNI, który jest na przykład adwokatem albo notariuszem. Wiem, że takie zapotrzebowanie, żeby o 22 przedzwonić do notariusza po poradę, może się nie wydarzyć w życiu, ale niech się wydarzy tylko raz. I ten raz będzie niezwykle kluczowy. BNI fundowało wiele takich różnych historii, które były przeżywane przez różnych członków BNI. I to robiła społeczność. To robiło to, że każdy się znał, że spotykaliśmy się co tydzień, więc nie tylko siebie znaliśmy, ale znaliśmy i swoje rodziny, swoje problemy, nierzadko i zmartwienia. Dla mnie również bardzo owocne było w BNI, że mogłem porozmawiać z kimś o problemie w biznesie. Przedsiębiorca w biznesie zawsze stoi sam.
Tu ten element był zaspokojany. Tutaj nie stałeś sam, bo twój problem, który w danej chwili przechodziłeś, najprawdopodobniej ktoś w BNI już go przeszedł, już ma rozwiązanie. Gdy występowałem, może nadto słowo, gdy prowadziłem najróżniejsze szkolenia w BNI, takie wewnątrz naszej grupy, to zawsze opowiadałem, że gdyby była taka scena i przed sceną stoją wszyscy członkowie, którzy są w BNI, nie tylko w Polsce, i opowiadałbyś o swoim problemie, jaki masz, to ile osób by się zgłosiło, co zna na ten problem, zna rozwiązanie? Pewnie dużo. A jeśli nie, to przynajmniej jedna osoba niech się zgłosi. To jakie to byłoby niesamowite wsparcie. Pojechaliśmy również na dziesięciolecie BNI w Małopolsce i pojechaliśmy do Krakowa. Też niesamowite przeżycie, niesamowite kontakty, które do dzisiaj utrzymujemy się. Utrzymujemy się. Do dzisiaj utrzymujemy te kontakty. Jaki to jest niesamowity komfort móc mieć w telefonie kilkaset kontaktów do najróżniejszych branż, które są w BNI. Dzwonisz do człowieka, którego nie znasz. Znasz go tylko, albo wiesz tylko tyle, że istnieje i że jest członkiem jakiejś grupy. Dzwonisz do tej grupy i prosisz o kontakt do tego członka i jesteście już na ty. Przechodzisz przez ochroniarza, sekretarkę i trafiasz bezpośrednio do biura tego prezesa. Naprawdę można wówczas załatwiać najróżniejsze zarówno problemy, ale też i interesy. Czasami potrzebowaliśmy jakiegoś prywatnego kontaktu i też dało się go rady załatwić. Ja mam jeden taki swój produkt, gdzie materiał potrzebowałem ściągać z Filipin. Pierwsze co szukałem, czy na Filipinach jest BNI. Odezwałem się do tamtego dyrektora regionalnego, że szukam kontaktu do danej firmy i załatwił mi ten kontakt. Wtedy poczułem kolejny raz moc BNI. W moim przypadku barierą jest też język. Nie do końca znam angielski albo powiedzmy w drugą stronę, bardzo słabo go znam. Ale na konferencję w Polsce, na tą międzynarodową, przyjechali również członkowie BNI z Dubaju. Jaki potencjał pod kątem interesu drzemie w Arabii Saudyjskiej?
A w Niemczech, jednym z najbogatszych krajów na świecie, który graniczy z nami. I BNI daje te niesamowite możliwości. Wielu członków, gdy jeździło na wakacje, na urlop, to szukało, czy w tym danym mieście, czy regionie, gdzie są spotkania BNI i wchodziło na te spotkania, byli traktowani jak wyjątkowi goście. Gdy odchodziliśmy z BNI w 2022 albo pierwszym, to w BNI liczyło na świecie około 300 tysięcy firm. Myślę, że jest to potencjał, który byłby trudny do ogarnięcia i do wykorzystania. Ale dzięki BNI, jak już wspomniałem wcześniej, wyleczyłem się z jąkania, ale stałem się takim bardzo praktycznym introwertykiem. Już nie byłem taki cichy, taki przestraszony rozmów z ludźmi, chociaż w dalszym ciągu te rozmowy mnie eksploatowały. Myśmy mieli spotkania zawsze w środy w Rybniku. To pamiętam, że zawsze w środę bolała mnie głowa. I to tak już do wieczora. To BNI bardzo mocno mnie eksploatowało, ale bardzo dużo mi też dawało. BNI. Tęsknię. Czasami posługuję się takim zwrotem, że chyba je kocham i na chwilę obecną bardzo mi go brakuje. Nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś tak, bo już sam słyszę siebie, jak dziwnie brzmię, że brakuje mi BNI, że kocham BNI. Kocham to, co dawało mi BNI. Kocham tą praktykę w rozmawianiu z innymi ludźmi i rozwiązywaniu najróżniejszych problemów. Interesu życia nie zrobiłem w BNI, ale niesamowicie mnie rozwinęło pod kątem prowadzenia firmy w Polsce, pod kątem bycia przedsiębiorczym i myślę, że uratowało mnie z niejednego problemu, w który bym wpadł. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie tego podcastu.